Zastanawialiście się kiedyś, jakby to było władać nad wszelkimi robakami? Nie? Cóż, nic dziwnego, ponieważ raczej nikt nad tym nie myślał. No może z drobnymi wyjątkami. Oczywiście ja jestem Rost, a w tym materiale przedstawię wam historię dziewczyny imieniem Bea, która to zyskała moc władania nad tymi właśnie stworzeniami. Standardowo, jeśli chcecie więcej takich materiałów, zostawcie tutaj łapeczkę w górę, a próg odblokowujący kolejną straszną historię wynosi 1000 łapeczek w górę. Do tego nowe osoby zachęcam w tym miejscu do zostawienia suba poprzez kliknięcie w ten czerwony guzik znajdujący się pod filmikiem, ponieważ lecimy po 125 tysięcy do końca roku. A jeśli uda wam się to dobić, to zrobię dla was dwutygodniowy maraton z wybranej przez was serii filmów, a teraz oczywiście zapraszam was do oglądania historii naszej Bea. Bohaterką naszej historii jest 16-letnia Basia, pochodząca ze wsi. Spytacie, czemu o tym wspominam? Cóż, ojcem naszej dziewczynki jest pszczelarz, dzięki któremu Basia stała się miłośniczką pszczół, a z czasem również wielką sympatią zaczynała darzyć wszelkie inne małe stworzonka. Jednak to właśnie pszczoły stoją dla niej na pierwszym miejscu. Wszystko to, co przydarzyło się Basi tej pamiętnej wtorkowej nocy, uczyniło z niej prawdziwą królową. Zresztą sami zaraz usłyszycie, co stało się wspomnianej nocy. Wybiła godzina 20, dnia 17 grudnia 2019. W tym właśnie czasie nasza bohaterka siedziała w swoim pokoju i rysowała. Rysowała siebie otoczoną przez wiele owadów, a na swoim ramieniu narysowała pszczółki, co podkreślało jej zamiłowanie do tych istot. Jednak coś, coś niespodziewanie przerwało jej tą przyjemność. Mówiąc coś, mam na myśli huk, który pochodził nie wiadomo skąd. W pierwszym momencie przestraszyła się tego właśnie huku. Jednak kiedy ten huk powtórzył się, dziewczyna zdała sobie sprawę, że dochodzi on z tyłu, z tyłu jej domu, gdzie to znajdują się ule pełne pszczół. Huk powtórzył się jeszcze raz. Dziewczyna zaczęła myśleć, co to może być. W pewnym momencie zaczęła się martwić, że być może wiatr bądź jakieś zwierzę mogło poprzewracać ule pełne pszczół i w najgorszym wypadku skrzywdzić pszczółki. Myślała nad tym przez pewien czas. Kiedy minęło plus minus jakieś pół godziny i nie słychać było już żadnego hałasu, Basia postanowiła ubrać się i sprawdzić, czy z ulami, aby wszystko jest w porządku. Tak też zrobiła, ale obawiając się, że może być tam jakieś zwierzę albo w najgorszym wypadku jakiś zły człowiek, wzięła ze sobą wiatrówkę ojca znajdującą się w szafie. Kiedy już wyszła na dwór, zobaczyła, że jest strasznie ciemno, tak ciemno, że nic nie widać, więc szybko wróciła do domu poszukać latarki. Szukała jej wszędzie, w kuchni, salonie, a nawet w sypialni rodziców.
Niestety nie udało się jej znaleźć. Cóż, na szczęście udało się znaleźć telefon i to właśnie w nim odpaliła latarkę. Dotarła ona na miejsce. Miejsce, w którym trzymane były wszelkie ule. I się przeraziła, ponieważ 3 z 10 stojących tam ulów były totalnie rozwalone, a wokół nich latało stado wściekłych pszczół. Niestety nasza bohaterka nie wzięła pod uwagę, że pszczoły mogą ją zaatakować i podeszła na zbyt bliską odległość. Wtedy to właśnie pszczoły rzuciły się na nią i wbiły w nią swoje żądła. Było ich wiele, aż ciężko zliczyć i podać konkretną ilość. Można powiedzieć w skrócie, że było ich setki. Dziewczyna w przerażeniu uciekła, ale niestety nie zdążyła dobiec do domu, ponieważ nie wytrzymała ilości jadu, jaką otrzymała i padła na ziemię. Leżąc tak na ziemi, cała w błocie, myślała już o najgorszym. Jednak wtem pojawił się tajemniczy wybawca w czarnym kapeluszu, który wziął ją na swoje plecy i powiedział, aby się nie bała, ponieważ jej pomoże. Teleportowali się razem do innego świata, do świata znanego wam jako Brawl Stars, a tam jej wybawca imieniem Józef Tis poskładał dziewczynę i sprawił, że znów czuła się w pełni życia. A nawet więcej, wtedy właśnie powiedział do niej, że nie było innej opcji i musiał wprowadzić w niej parę, powiedzmy, swego rodzaju modyfikacji, aby to przetrwała. I tak oto Basia przemieniła się w pół człowieka, pół pszczołę. Po części zamiana ta była dla niej czymś niesamowitym, w dobrym tego słowa znaczeniu, ponieważ zawsze marzyła o czymś w podobie. Niestety minus był taki, że ze świata Brawl Stars nikt poza samym Mortisem nie może wyjść, ponieważ tylko on ma moc podróżowania między tym wymiarem a światem ludzi. Tak więc Basia została skazana na wieczne życie w tym świecie, gdzie otrzymała imię Bea od słowa bee, czyli pszczoła, z tą różnicą, że jej imię pisane jest inaczej niż sama pszczoła, aby podkreślić jej ludzką naturę i jej moc władania nad tymi właśnie istotami. A więc tak rozpoczyna się przygoda naszej Bea, uwięzionej w świecie Brawl Stars. Mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Jeśli tak, to łapeczka w górę tutaj się należy, a jeśli jesteście nowi, to pamiętajcie zostawić suba. W tym odcinku to było na tyle i w tym odcinku również wydarzyło się dla nas naprawdę wiele. Jest to właśnie jeden z przełomowych momentów, ponieważ dowiedzieliśmy się, że nasz Mortis jako jedyny z zadymiarzy potrafi podróżować między światem Brawl Stars a naszym realnym, co znaczy, że tylko on może stąd uciec. Wiemy o nim jeszcze wiele innych ciekawych rzeczy, których to możecie dowiedzieć się oglądając uważnie poprzednie odcinki z drugiego sezonu Strasznych Historii w Brawl Stars, do których linka znajdziecie teraz, klikając w prawym górnym rogu ekranu. Oczywiście mówi do was Rost, trzymajcie się i do usłyszenia już niedługo w kolejnym materiale, jak zwykle o godzinie 18:30. Hej! A i pamiętajcie zagłosować w ankiecie w prawym górnym rogu ekranu na kolejną straszną historię. Także trzymajcie się, hej!